Życie od święta. Życie od cudownych chwil. Co to jest? Życie na 1/7 etatu. To co? Czołóweczka? A oczywiście subskrypcje. Mam nadzieję, że będziemy dobrze słuchać, bo nagrywam przy ulicy, ale jak to mój Bóg tak chciał, to co, subskrybujemy, jeśli Was interesuje, co tam wujas gaduli. A teraz czołóweczka. Bęk!
Be fine. Be fine. Be fine. Be fine.
No to hej, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, witam Cię na kanale Wujasa Porady. Nagrywam właśnie zachód słońca. To jest ten, który przed chwilą wstawiłem po czołóweczce. Takie oszukanie przeznaczenia, bo w sumie to jeszcze się nagrywa, już mówię, <laughs> haha, taki Matrix, dobra, ale do brzegu. Życie od święta. Co ja dzisiaj rozumiem przez życie od święta? To znaczy się, że ludzie często pozwalają sobie na życie od święta. O, mój telefon odbija się w okularach. Czyli co? Czyli uważałem, że na przykład 5 dni, to będzie, może już tak gadałem tyle razy, ale dzisiaj mam jakieś nowe przemyślenia na ten temat. Okej, no bo dzisiaj akurat są święta, więc będę nagrywał film o życiu od święta. Dobra, powiedz, po co tyle wprowadzeń? Dobra, do brzegu. Więc co to znaczy dzisiaj dla mnie życie od święta? No na przykład mamy jakieś talerzyki w domu, które są ładne, nam się podobają, ale wyciągamy je tylko i wyłącznie na Wielkanoc, na Boże Narodzenie, jak ktoś przyjedzie do nas, a tak żremy na jakichś najgorszych, znaczy najgorszych, na takich mniej świątecznych, no bo trzeba oszczędzać. Kiedyś, dawno, dawno temu, się z tego śmialiśmy, ale tak robili, ludzie robili. Jak kupowali sobie jakąś nową rzecz, to nie wiem, nie ściągali z pilota folii, z dywanów, z samochodów, bo oszczędzali, kurde, oszczędzali tak jakby wiedzieli, ile będą jeszcze żyli. Ludzie często oszczędzają na czarną godzinę. Na pewno znacie takie powiedzenie. Okej, dla mnie ci ludzie po prostu są mistrzami. A wiecie, są mistrzami? No bo oni wiedzą, co kiedy nastąpi. Czy to jest prawda? Oczywiście uważam, że to jest kompletnie nieprawda, bo <laughs> korzystać z tego, co jest teraz, tak jak żyję, W tym momencie, to to, co mam, to z tego warto korzystać. No ale to jest chyba, Adam, nieodpowiedzialne, no bo przecież co będzie, jak, nie wiem, zachorujesz, co będzie, jak coś się stanie? Wiecie, co będzie? Będzie to, co będzie miało być. Już! W okularach ładniej. <laughs> Będzie to, co miało być. Przestałem żyć od święta, przestałem zamartwiać się i szukać specjalnych okazji do cudownego, wspaniałego życia, czyli wakacji, cudownych wyjazdów, cudownych relacji i tak dalej. To jest mit, kurwa, przepraszam za przekleństwo, ale się podjarałem, to jest mit. Życie jest cudem w każdym jego elemencie. To dlaczego ja tego cudu nie zauważam? Bo ktoś kiedyś mi powiedział, że życie nie jest takie proste, życie nie jest takie łatwe, że trzeba uważać. Ja w to uwierzyłem. No a jak miałem nie uwierzyć, jeśli wszyscy naokoło mnie tak mówili? I wtedy rzeczywiście pompowałem sobie ten cały balonik i spuszczałem tylko ciśnienie w cudownych chwilach, za pomocą oczywiście też substancji psychoaktywnych, za pomocą cudownych, nie wiem, jakichś chwil, relacji, etc. i tak dalej. Dzisiaj nie chcę tak robić, nie chcę żyć od święta. Chcę, żeby moje życie było świętem. Brzmi jak jakiś slogan taki, wiecie, coachingowy. Spoko, może tak brzmieć, ale dzisiaj tak chcę żyć. Życzę Wam życia świątecznego na co dzień, a nie życia od święta. Buziaki jeszcze raz, dziękuję, że tu jesteście. Słoneczko za chwilę się schowa. Pa!